Siemanko drodzy widzowie, my już jesteśmy po betonowaniu stropu. Zobaczcie, ten strop tutaj zaleliśmy razem ze słupkami, ale dzisiejszy odcinek nie będzie o zalewaniu stropu, bo już kilka takich odcinków było tak naprawdę, dlatego dzisiaj nie nagrywaliśmy, ale pokażemy Wam, bo młody tutaj od rana dopytuje, chce pierwszy raz naostrzyć piłę, także co, postanowiliśmy, że nagramy odcinek, po prostu nauczę go, jak ja ostrzę, bo <laughs> ja może też nie potrafię, ale w sensie no
Kurna, ja ci kątówko wszystko naostrzę.
mój sposób jest dobry pod takim względem, że po prostu piła jest bierna, tak? Czyli że bierze drzewo. A czy ja robię to fachowo, czy nie, no to sami ocencie, powiedzcie, co robię źle, w komentarzu napiszcie. No i co, jedziemy z tematem. No to tak. Pilarka jest to pilarka MS180, nazwy nie będziemy podawać, bo każdy wie. Prowadnica 35, czyli 14 cali. Łańcuch mamy 1,3 mm, to jest 3,8P, 3,8P. Nie wiem, co to znaczy 3,8P, napiszcie, jeśli wiecie. No i co, lecimy z tematem. Ogólnie ja jeszcze tylko wam powiem tak. Jak ja ostrzy, mamy tu już rozciągnięty łańcuch, trzeba naciągnąć, bo nie było czasu naciągnąć, mniejsza o większość. Jeżeli ja ostrzę piłę, no to jak jest nowy łańcuch, czyli pierwsze dwa ostrzenia powiedzmy, to ostrzę pilnikiem czwóreczką, 4 mm, tak, grubość. I później ze stopniem zużycia tego łańcucha po prostu biorę grubszy pilnik, 4,5 czy tam 4,8 nawet. No taki mam sposób po prostu. Napiszcie, czy dobrze, czy niedobrze, może coś tam podpowiecie. I teraz tak, ja sobie usiądę, będziesz musiał mnie młody nagrywać z tej strony.
Nie ma tematu.
Dobra, czekaj. A klucz? Ja przynosiłem klucz i pilnik, ale gdzie ja go położyłem? Tu jest. Pilnik, tak, rączka to jest zwykła marketowa, pilnik jest oryginał Stihl. I co, siadamy. Pierwsze przed ostrzeniem zawsze ja robię tak, że naciągam sobie łańcuch delikatnie, żeby ten ząb po prostu... Chciałbym jeszcze dodać, ta piła, kupiliśmy ją ile? 3 miesiące temu czy 4?
No, coś takiego.
Coś takiego, bo ostatnia nasza piła padła. Z tego względu, że zaciągnęła nam trochę styropianu, nie?
<laughs> Trochę.
<laughs> Dostała po garach, że tak powiem. Zaciągnęła styropianu, no i co? I tam się skleiło nam się w cylinderku coś tam i po prostu kupiliśmy nową. I teraz tak. Ta piła ma 3-4 miesiące ogólnie. Zaraz powiecie, że taka dojechana, no my po prostu nie dbamy o narzędzia, tylko bardziej one mają zarabiać niż kurde... Kto będzie je konserwował? Przecież to już, że tak powiem, Jest nieopłacalne. I ta piła, wzięliśmy ją z półki, bo to jest tak jakby, no w tym sklepie, w którym ja ją kupiłem, to była ostatnia piła, która była na dwóch tłokach, na dwóch, przepraszam, pierścionkach na tłoku, a teraz już te nowe piły wchodzą po prostu, te małe piły, bo teraz chyba są 160 nawet mi się wydaje, mniejsze jeszcze, nie, pojemności.
Tak. No.
Ona ma chyba tyle samo koni, ale ma trochę mniej pojemności. No to mają już jeden pierścionek na tłoku tak naprawdę. My nie mieliśmy doświadczenia z tym. Ja jak byłem w sklepie, no to pan mi zaproponował właśnie to z jednym tłokiem, ale mówi, że zapytałem go, czy nie ma piły znaczy z jednym tłokiem, z jednym pierścionkiem. A zapytałem, czy nie ma jeszcze starego modelu, powiedział, że ma ostatni na półce i wziąłem po prostu z półki, no i co, chodzi. Ten z jednym pierścionkiem to mówię, nie mam doświadczenia. Jeżeli wy macie jakieś doświadczenia, w sensie w dłuższym użytkowaniu, no bo u nas piła, taka piła musi wytrzymać około 3 sezony minimum, żeby na siebie zarobiła, że tak powiem. Znaczy on zarabia w pierwszy sezon tak naprawdę, ja trochę młodemu wkręcam. Ale no, mniejsza o większość. Mieliśmy ostrzyć, także zaczynamy ostrzyć, nie?
Jo.
Naciągam łańcuch. Tutaj w starym jeszcze modelu była regulacja, była tutaj od czoła, teraz w tych nowszych modelach są już z boku. Nie za mocno, nie za lekko. Ogólnie, tak jak my robimy na przykład precyzyjne cięcia, w sensie, nie wiem, przy schodach, czy kurde docinamy deski sobie tu na strop i tak dalej, to ja preferuję, jak łańcuch jest ciut mocniej naciągnięty niż przewiduje producent. Tak, liczymy się z tym, że się szybciej zużywa prowadnica i tak dalej, ale ja preferuję, żeby było po prostu, żeby to cięcie było takie precyzyjniejsze, tak? No to po prostu, żeby ten łańcuch był ciut mocniej naciągnięty, nie? Także wiem, że część napisze mi, że tak się nie robi, tak się nie ostrzy i tak dalej, ale no tak my robimy.
Ale to nikomu nigdy nie dogodzisz, to zawsze się znajdą specjaliści.
Tak nam pasuje. Dobra, ten pilnik to jest pilnik 4,8 mm. Chciałbym zauważyć, zrób zbliżenie, że już ograniczniki są przybrane. Po prostu po dwóch, jak zmieniam pilnik na 4,5 na przykład, czyli po dwóch pierwszych ostrzeniach, przybieram od razu ograniczniki, nie? No bo nam zależy na tym, żeby po prostu szybciej cięła. Mniejsza o większość. Lecimy dalej. I teraz tak, widać, spróbuj wyłapać kadr tutaj na łańcuchu od góry, czy widać taką kreseczkę poprzeczną, nie? Widać czy nie widać?
Weź palec. No widać.
Widać tę kreseczkę o tu w tym miejscu widać?
Poczekaj. A, tutaj.
Z góry widać czy nie widać?
Nie widać. Czekaj. Wyostrzy.
Jest?
No pokaż teraz.
O, w tym miejscu ta kreseczka jest.
Jest, jest.
No to tak, ta kreseczka to pierwsze, co nam pokazuje, dokąd tak naprawdę to jest graniczne zużycie łańcucha, to jest po pierwsze.
Z tego, co ja się orientuję, chociaż nigdy tego nie zaczerpnąłem takiej profesjonalnej wiedzy, tylko po prostu doświadczenie mnie tego nauczyło. A drugie co, ta kreska też pokazuje, pod jakim kątem ułożyć pilnik w trakcie ostrzenia, nie? Młody, znasz ten kąt, jaki tu powinien być? Pod jakim kątem się ostrzy łańcuch?
45? Nie, 30?
Powiem Ci tak, od 30 do 45, a prawidłową odpowiedź podadzą widzowie w komentarzu.
O, czyli ja się w przedziale zmieściłem.
Dobra, lecimy z tematem. Ważne jest to, żeby... Znaczy ważne, ja tak robię na przykład, nie? Że jeżeli lecę sobie cały łańcuch, tak jakby jak zaczynam ostrzyć, no to pilnik ma takie, jakby to powiedzieć, te zęby takie nieregularne, to trochę wygląda jak taka spiralka, nie? W sensie. To jak pchamy pilnik, to staramy się obracać tak jakby w tą samą stronę, w którą jest spiralka, nie? Czyli ostrzymy, hop, 2, 3 i 4. I teraz tak, jak ja ostrzę, to było na sucho oczywiście, może delikatnie podebrałem, ale mniejsza większość. Jak ja to ostrzę, to każdy jeden ząb podbieram o tyle samo, tak jakby pociągnięć. To jest ważne z tego względu, że żeby każdy jeden ząb był tak samo zużyty, nie wiem, podebrany, nie wiem jak to określić w słowach, ale no jeżeli na każdym jednym robię powiedzmy 5, 5 tu, 5 tu, 5 tu, 5 tu, 5 tu i potem przeglądam całą stronę łańcucha i jeżeli się okazuje, że jeszcze trzeba, nie wiem, po 2 albo po 3 razy, no to nie robię każdego poszczególnie, tylko lecę każdy jeszcze jeden ząb, o tyle samo i później, jeżeli mi wyszło 8 pociągnięć na jedną stronę, to zmieniając stronę robię tyle samo pociągnięć na drugą stronę, żeby ten łańcuch był tak jakby tak samo przybrany z dwóch stron. No i tyle. No i lecimy.
Dobra, pokazuj.
Hop, raz, dwa, trzy, cztery i lecimy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No i lecimy dalej. Ale to już jest <clears throat> teraz twoja kolej.
Dobra.
Zmiana stron. No i co, lecimy.
No. O tak? Tak chyba, no nie?
Jeszcze raz.
Włączyłeś czy nie?
Włączyłem, no.
Dobra. Co, jadę?
Trochę dalej odejdę. No dawaj, jedź.
4 razy ciągnąłeś, tak?
Tak, 4. Ty robisz to trochę z inną siłą, nie? Także no tutaj nie da rady wypośrodkować, nie? Najlepiej jak jedna osoba ostrzy. Ale no kiedyś musisz się nauczyć, tak?
No kurczę.
Ja wieczny nie będę.
Albo będziesz wieczny za biurkiem.
No tak. Ja i biurko.
Staraj się przeciągać całą powierzchnię pilnika od początku do końca, nie? Bo jak pilnik też się zużywa i później jest taka sytuacja, na przykład bardzo często się zdarza, że jak ciągniesz tylko jedną stroną i powiedzmy połową pilnika, no to później on w tym miejscu, jak ostrzysz i trafiasz na to miejsce, to po prostu takie czujesz martwe, że nie ciągnie, nie?
No dobra. No nie ciągnie, no. Chyba 4 razy pociągnąłem, nie wiem.
No to licz.
Zagadałeś mnie.
Z ciekawostek jeszcze ostatnio jako się dowiedziałem, to jak byłem zakupić to piłę, to pan sprzedawca mi powiedział, że zielony olej do paliwa jest lepszy niż czerwony, ponieważ wydziela mniej się z tego zielonego oleju. Czego się wydziela mniej? Tej sadzy.
Tak.
Tej sadzy takiej, nie wiem jak to się nazywa. Karbonu. Karbon, można tak powiedzieć. Karbon, nie chodzi o taki karbon, co jest stosowany w samochodach, tylko karbon to jest, no nie wiem, węgiel. Po angielsku, ja nie wiem dokładnie jak to przetłumaczyć, tak? No ale no, mniej się tego wydziela i po prostu tak jakby ten nagar się nie zbiera na tłoku, na pierścionkach, w tłumiku i tak dalej. Tak mi powiedział. A czy to jest, ten zielony jest lepszy do smarowania, czy nie, to tego nie wiem. Po prostu mówię, co mi przekazał sprzedawca.
Dobra, teraz druga strona.
Prowadnicę mamy do góry nogami zamontowaną, bo młody stwierdził, że prowadnica się przy każdej zmianie łańcucha się tak jakby zmienia stronami, tak?
Nie przy każdym.
Ja nie mam na ten temat zdania, chociaż swoje zdanie wyraziłem, jak to robił, jak je źle zamontował, to wyraziłem swoje zdanie, co on zrobił. Pamiętasz to?
No.
Ale zaargumentował to w ten sposób, no i co, ja mu uwierzyłem, tak? A czy wy mu wierzycie, czy nie, no to nie wiem.
Nie, bo teraz odwróciłem piłę.
Ale po co odwracasz ją? Ty musisz ściągnąć teraz z lewej ręki.
A z lewej ręki. Czekaj, to było... <laughs> Czekaj, kurwa. Jak tu brałem odtąd tak, to tutaj muszę odtąd tak.
Tak.
Kurna. Coś tam idzie.
Pamiętaj o kącie, natarcia.
Dobra, słuchajcie. Ja już mam zdanie na temat tego, czy młody kiedykolwiek jeszcze będzie ostrzył piłę, czy nie tutaj w firmie. No i co, czekamy, aż wy napiszecie tak naprawdę, co na ten temat sądzicie. Kolejny film, no to mamy zamiar porównać pilarkę spalinową i pilarkę elektryczną. Tylko muszę ją naostrzyć, bo tak naprawdę elektryczną, przepraszam, akumulatorową, bo mamy takowo jedno. Chociaż to jest bardziej gadżet niż pilarka, ale co?
Mamy?
Porównamy. No a czym styropian docinasz?
A no. A no tak, jest, no.
Także kolejny film to będzie porównanie pilarki akumulatorowej i pilarki spalinowej. No i co? Zapraszamy Was do oglądania, do obserwacji. I tyle no. Pozdro dla wariatów.
No co? Listwa dla hejterów.